Cześć! Przed rozpoczęciem nowego sezonu warto sprawdzić stan naszego roweru elektrycznego. Zrobić regulację luzów, wykrycie oraz naprawę usterek. O ile do części rzeczy będzie nam potrzebny serwis z racji potrzeby sprzętu oraz doświadczenia, to prostsze czynności są w zasięgu naszej ręki. Dla chcącego nic trudnego. Często zapominane, zwłaszcza gdy rower stał długo i jest ubrudzony. Umyjmy rower i wyczyśćmy jego elementy jak łańcuch i przerzutki z brudu oraz pyłu. Czysty rower pozwoli nam na dalsze czynności. Pamiętajcie, aby całego roweru nie myć pod bieżącą wodą, ponieważ narażamy układ systemu elektrycznego na zalanie. Do oczyszczenia łańcucha będziemy potrzebować odtłuszczacza. Na rynku są dedykowane produkty do wykonania tej czynności, które znajdziecie w ofercie sieci Electofun. Aby dokładnie wyczyścić łańcuch, powinniśmy go najpierw zdjąć. Najlepszą metodą tego jest montaż specjalnej spinki. Jeżeli takiej nie posiadamy, już Wam pokazuję, co możemy zrobić. Nasączamy szmatkę odtłuszczaczem, łapiemy za łańcuch i zaczynamy kręcić pedałami. Ta metoda nie jest idealna w przypadku mocno zabrudzonego łańcucha. W przypadku, gdy nasz rower elektryczny zamiast łańcucha ma zastosowany pasek, to nie należy go smarować, odtłuszczać ani czyścić, ale trzeba sprawdzić, czy taki pasek nie jest sparciały lub popękany. Jeżeli w naszym pasku takie rzeczy się dzieją, to trzeba go wymienić. W naszej ofercie również znajdziemy duży wybór specjalistycznych olei i smarów. Mają one właściwości stworzone do warunków, w jakich użytkujemy e-rower. Nie zalecam stosowania smaru stałego, ponieważ taki bardzo szybko zbiera brud i pył. A dodatkowo oleje czy smary możemy zastosować również do pozostałych elementów naszego e-roweru, na przykład do mechanizmu przerzutek. Trzeba sprawdzić, czy wszystkie biegi naszego roweru elektrycznego wskakują bez problemu. Od razu też warto sprawdzić, czy silnik elektryczny nie wydaje dziwnych dźwięków. Dodatkowo dla poprawy komfortu jazdy możemy wyczyścić i nasmarować linki. Opony są bardzo ważnym elementem naszego roweru elektrycznego, dlatego warto sprawdzić, czy mamy odpowiednie ciśnienie i czy opona ma bieżnik. Dodatkowo należy sprawdzić, czy nasza opona w rowerze elektrycznym nie jest popękana lub sparciała. W skrajnych przypadkach podczas pompowania koła może nawet dojść do wybuchu. Na oponie znajdziemy informację, jakie ciśnienie lub w jakim zakresie ciśnienie jest zalecane do danej opony. Poruszanie się na zbyt niskim ciśnieniu może wpływać na zasięg naszego roweru elektrycznego. Dodatkowo, jeżeli stosujemy system tubeless, czyli zastosowanie płynu wypełniającego zamiast dętki do opony, to pamiętajcie o dolewkach oraz o tym, że gdy rower przeleżał swoje, to czy płyn przypadkiem nie stężał.
Sprawność systemu hamulcowego oraz stan klocków hamulcowych bez wątpienia jest na naszej liście i to priorytetem. Bezpieczeństwo nasze oraz innych użytkowników ruchu drogowego zależy od tego, czy jesteśmy w stanie wyhamować, czy nie. Tak jak w tym przypadku, tu świetnie działają, natomiast pamiętajcie o tym, że jeżeli mamy hamulce szczękowe, no to musimy oczyścić obręcze, a jeżeli mamy hamulce tarczowe, no to oczywiście odpuścić i wyczyścić tarczę. Przy okazji warto wyregulować hamulce. I pamiętajcie, pod żadnym pozorem, i to jest bardzo ważne, nie smarujemy ani obręczy, ani tarczy. Jeżeli nasz system układu hamulcowego wydaje jakiekolwiek dźwięki bądź piski, udajmy się do specjalisty. Do wycentrowania koła będziemy potrzebowali serwisu, ale czy taka usługa będzie konieczna, możemy to sprawdzić i zaraz Wam pokażę jak. Ja mam rower na stojaku, ale w warunkach domowych możecie po prostu obrócić rower do góry nogami. Zakręcamy kołem i obserwujemy, czy kręci się prosto. Nieduże odchyły są jak najbardziej akceptowalne, natomiast jeżeli widzimy wyraźnie, że coś jest nie tak, no to potrzebujemy się udać do specjalisty. Niezależnie od tego, czy posiadamy rower marki premium, fulla, czyli rower posiadający zarówno amortyzację z przodu, jak i z tyłu, czy rower tylko z amortyzacją przednią, to amortyzacja jest ważnym aspektem działania roweru. Sprawne amortyzatory mają zapewnić komfort jazdy oraz bezpieczeństwo. Brak dbania o ten element może się wiązać z dużymi kosztami. Przed sezonem warto sprawdzić stan naszych amortyzatorów, a jeżeli posiadamy amortyzatory na powietrze, no to sprawdzić w nich ciśnienie i ustawić S A G. Przy obciążeniu całego naszego ciała amortyzator powinien się ugiąć na dwadzieścia do trzydziestu procent swojego maksymalnego skoku. Sprawdzamy ciśnienie i pracę amortyzatorów poprzez obciążenie ich. Zamontowaną gumkę ściągamy do uszczelki kurzowej i siadamy na rower. Obciążając amortyzator, po zejściu widzimy, jak wysoko jest ustawiony S A G. Im wyższy będzie S A G, tym praca amortyzatora będzie bardziej miękka. Miękkie ustawienie amortyzatora będzie świetne do miasta, natomiast twardsze będzie idealne w terenie. Dodatkowo możemy sprawdzić, czy nasza uszczelka kurzowa nie jest popękana lub przecięta i czy nie wydobywa się z niej olej. Nie zalecam ignorowania poważnych rys, jakie mogą pojawić się na goleniach amortyzatorów. Poważniejsza rysa może przeciąć uszczelkę i wypuścić powietrze. Jeżeli chcemy dopompować powietrze do naszych amortyzatorów, potrzebujemy wyłącznie dedykowanej pompki. Jeżeli takiej nie posiadamy, to w salonach sieci Electofun uzyskacie fachową pomoc i doradztwo. Zadbajmy o naszą widoczność. Mocna i solidna lampka uratuje nam niejednokrotnie skórę, gdy się ściemni. A jeżeli nasz rower jest wyposażony tak jak ten w oświetlenie, sprawdźmy, czy po prostu działa.
W przypadku rowerów premium, jak i tych z bardziej rozbudowanymi wyświetlaczami, wiele producentów umożliwia wykonanie aktualizacji oprogramowania systemu poprzez telefon lub komputer. Aktualizacja systemu pozwoli nam na zniwelowanie błędów, jakie mogły się pojawić podczas użytkowania roweru elektrycznego, a także może poprawić jego wydajność. Co więcej, w instrukcji obsługi znajdziemy informację, jak dokonać aktualizacji przy użyciu telefonu lub komputera, a jeżeli wyrzuciliśmy instrukcję bądź ją zgubiliśmy, to możemy ją znaleźć na stronie producenta naszego roweru elektrycznego. Dbanie o nasz rower elektryczny to przede wszystkim oszczędność czasu, pieniędzy i nerwów. Eksploatacja pojazdu to nie tylko sama jazda. A jeżeli nie chcecie wykonywać czynności, jakie pokazałem w tym filmie, albo nie macie wiedzy, to zapraszamy do sieci salonów Electofun, gdzie jesteśmy już w kilkunastu największych miastach w Polsce. Nasi doradcy pomogą Wam w zakresie serwisu i fachowego doradztwa. Cześć!